A to ja wezmę teraz typka 59. Już mam wentylację, także powinno być odrobinę lepiej. El Haluf.
Mhm. Ogólnie typ Type 59 jest, powiem tak, bardziej podoba mi się rosyjski T54. Jest bardziej ogólnie młodym czołgiem.
No jak myśmy ostatnio robili wyścigi dla zabawy, nie?
Tak, dokładnie.
To T44 jest odrobinę szybsza od Type'a, a T54 ma to samo przyspieszenie, tylko później ma większą maksymalną.
Na dystansie, dokładnie.
Ja teraz też mam power leveling do tego T54. To mi się świetnie gra tą T44.
Ogólnie teraz właśnie spośród Type'a 5.9 czy tego 6.2, tak?
Mhm.
Który bardziej?
Wiesz co, na razie bardziej mi podchodzi ten mniejszy. Jakoś od początku jest lepszy. A jak go później wyszkolę, to będzie w sumie bestia.
No ten 5.9 jest takim... Tak ciężko ogólnie... Ciężko się nim jeździ.
No wieżę ma mocną.
Myślałem naprawdę. Mhm.
Jak myślisz, warty jest tych pieniędzy?
Type 59?
No.
Myślę, że tak.
Czy no na pewno jakąś premkę, jeżeli chcielibyście kupować, to nie wiem, Luwę na pewno jest super.
Na górce.
Ty masz Luwę, nie?
Mam Luwę, mam T34. Troszkę się wkopałem.
Ja też.
Ale powiem, że pomiędzy Luwem jakbym wybierać albo T34, to T34 zdecydowanie.
Mówisz?
Mimo tego, że Luw mocniej, szybciej przeładowuje, ale T34 ma mocniejsze pierdyknięcie i jest według mnie zdecydowanie lepszy.
Bo ten Luwę chyba cholernie powolny jest.
Dokładnie.
Ja nie wiem, ISA 6 bym musiał też kiedyś zainwestować. W ogóle będę robił jakąś taką serię w stylu, czy to jest warte waszego portfela, ale to niezbyt często.
No wiadomo, czołgi premium zdecydowanie ułatwiają życie w grze, tak? Szybciej się dorabiasz, szybciej spełniasz swoje marzenia czołgisty.
No i od... no tak. I od 8 tieru praktycznie się nie opłaca bez premki grać. No. Wychodzi się na minus.
Dokładnie.
No chyba że jest się świetnym graczem, to zawsze się na plus wyjdzie, ale... No tak jedzie.
Uuu, ale T30 mu dowaliła.
O, no właśnie, tak jednocześnie strzeliłem, myślałem, że trafiłem mu w Amoraka, ale to jednak T30 mu.
On strzelał, nie strzelał, sam już. Ała, ała, ała. Tam jest Tedek u góry gdzieś.
Widzę, widzę właśnie.
O, T30 tu młóci. Ała. Jak mi wolno, to naprawa idzie.
Mhm. Ale tu wszystko strzela, ja pierdzielę.
<laughs>
Tu się wychylić <laughs> można.
T32, chodź tu do mnie, chodź, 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 chodź.
A się chowa.
A tam chyba na 1 na 2 wygrywamy.
Mhm.
Że tego T32 nikt nie zdejmie. Kurde, mi ciągle w gąski strzelają, mnie to w nerwy.
Tam jeszcze IS trzeci jest.
O, na gąskach, na gąskach. O, ja się nie wychylam. Albo? A, T30.
Już T30, tak.
Sam nie wiem, podjechać? Nie. O, i z trzeci, kolejny do T30.
Aj, tam na górce stoją i snajpią.
No i co, mamy w sumie takie dwie gry podjazdowe. Siedzimy i czekamy.
Dokładnie. No ale w tej grze jest właśnie taka najbardziej
Cierpliwość popłaca, nie?
cierpliwość płaca, dokładnie.
Nawet medami czasami nie można poszaleć.
No niestety. Można, wiesz, jeżeli chce się zdobyć oznaczenie kamikadze, nie? <laughs>
<laughs> Ho, ho, ho. Ale no patrz, no ani we w te, ani we w te. Nie ruszymy się stąd. Fałkę widzisz może?
Tak, tylko chwilę. Śmignąłem tylko przez chwilkę pomiędzy budynkami.
Kurde, ale to we mnie tłucze.
No ja też właśnie.
Nikt nie może trafić, ale wszyscy to są.
I T25.
No i tam chyba przegrywamy na bazie. I te 30 nam odjeżdżają. Także nie będziemy mieli już wsparcia.
No tam. O, artyleria zaczęła coś robić. I samuci.
No tylko nie wiem, czy ona przez tą skałę przestrzeli.
Ja bym tam ruszył tak w miasto, żebym się wepchał i tam gdzieś albo pomiędzy skały, no ale to jest bardzo ryzykowne.
Tam na pewno jest gdzieś jak Pantera i T25 2.
Tak, to wiem właśnie doskonale. I dlatego
I chyba Sherman. Także nie wiem, kurde. Podjechać, nie podjechać. A, tłuką. Noż by to...
30 zjeżdża. Mi się wydaje, że oni teraz będą bardziej skupieni na tych, co zjeżdżają. No nie spróbuję.
Blue, wierzę w ciebie.
Dobra. Teraz tego Isa będę próbował.
Oj, te 30 się zaczyna dobrze bawić znowu. No nic, ja se tu tylko pospotuję. Właśnie, jakie on ma działa? On ma 170 penetracji, 230 damage. W sumie fajne, całkiem szybko skupia, nie jest to może z tego, z T44, ale... No. Można się ruszyć.
A, jest Jog Pantera.
Ła. O kurde, to jest T25. To sobie pożyłem długo. Aj, fuck, nieciekawe te bitwy, coś mi wychodzą.
A tu jest. Na dole, cwaniak.
O, zjechał. O, to jak na siebie patrzę, to od razu widać, że się szybciej rusza ten type, jak ma skille dobre.
A jest GW Pantera.
Patrz, jeszcze strzelił.
Dobrze, że budynek poszło.
Tak.
To co, dwie 7 piątki? Fuck, to jeszcze tutaj będzie
Tam Ferdynand.
niezła bitwa. Ja 7 piątkę powinieneś widzieć chyba od boku. A, tylko pamiętaj, tam jeszcze te dwa TD-ki są, także... Pantera z tyłu.
O, aż ty.
Uuu. Auć.
Niestety zgąskowało mnie.
Dobra, to co zmieniamy? Uuu, to 30.
Mhm.
Oj, to będzie bitwa. Jeszcze standard. O, teraz coś pospotuję. Zobaczymy, ile się uda expa ugrać na tym. Kredytów.
No, są amerykańskie też.
I dwie po naszej stronie, to musimy wygrać.
O. Tak.
Jak dla mnie to one są trochę OP. Za silne są, naprawdę.
Ale patrz ogólnie wcześniej jak to wchodziło, to Type'ów 62 bardzo dużo ludzi grało. A teraz tak widzę
No mniej, bo się chyba ludzie zrazili tym, że tak wysoko ich rzuca.
rzadko. Mhm.
No mało kto lubi grać dedykowanym scoutem. Chociaż to nie wiadomo co jest w sumie. To jest... Rzuca go jak scout. Może na razie trochę za mało mobilny jest, ale to może przez moje skille.
A jaką z prędkością jest ogólnie?
No teraz jadę 45, 6, 7, 4, 50. Chyba maksymalna ma 50.
To tak nieźle, kurczę, jak na tego.
No, te 52 dwójki to nie dogoni, ale...
No ale nie oszukujmy się, wiesz, ten ma zdecydowanie lepsze ciało, ten pancerz lepszy.
No i działo ma fajne. Mówię, 100, 130 i 160, także jest ok.
I działo się fajnie. Jak się przyklei do TDK, to też.
No, od boku do rady.
Coś zrobił, nie?
Teraz tylko, żebym nie zginął na początku. Uwaga. Wtapiam się w otoczenie. Jak kameleon. O kurwa!
<laughs>
O kurwa! <laughs> Fuck! O nie, ale wpadłem.
Kameleona złapali.
O nic. No to po prostu przejdziemy do kolejnej bitwy. <laughs> No tak, ty sobie pewnie tam pod mostem staniesz. Czy nawet z daleka to...
Mają kaczkę.
Kaczucha.
Tak, kaczucha. A ty z Bungiem jedną serię nakręciłeś?
Wiesz co? Będziemy nagrywać. Teraz chyba drugi odcinek wszedł.
Bo tam oglądałem i widziałem, że teraz u ciebie będzie, raz u niego, tak? Na zmianę.
No ja czekam jeszcze na zmianę sprzętu, wiesz, bo no niestety nie jest to może najlepsza jakość. Ale w sumie jak dla mnie sama idea jest ważna. Jakość dojdzie później.
Dokładnie. Powolutku, powolutku i na sprzęt przyjdzie czas. Ważne, że coś się dzieje.
Mhm. A w ogóle właśnie przeszło już 200 widzów mam, także dzięki za oglądanie i za wsparcie.
Oglądajcie Karola.
Nawet nie wiecie, jak mnie to cieszy, że ktoś to w ogóle ogląda. No i trzeba zerwać ze stereotypem polskiego gracza, bo co, wiesz, piszą siema na tym, to o no, dump Polaks.
Piżma będzie... Polak też, człowiek też umie grać.
Oczywiście. Mi też dużo zeszło, zanim się nauczyłem czegokolwiek. Tak jak teraz odkupiłem te 29, to wow.
No nie, Polacy mają pieniądze, żeby takie coś kupować.
<laughs> Ale niestety, no nie mamy za dobrej opinii w tankach. Czy może oprócz klanów, które są naprawdę świetne.
Uuu.
Ale na randomach to słabo.
Kaczuszkę widziałem.
No, od AMX 12 się odbiłem.
Pięknie. Stoję pod mostem. Wszystko bija.
<laughs>
Kaczuszka zniszczona. No nic nie przyjedzie tutaj.
Kurczę, ja bym spróbował przejechać.
Obiekt jest.
Teraz jak kameleon. Ostatnio kameleona dorwali.
Heh.
Oj, ale się chyba wkopałem ostro. Może tą KW4 wam pomogę. Chociaż może lepiej nie. Sam już nie wiem, kurwa. Tych medów się boję, jak mi tu wyjadą, to będzie... Jak tam?
Ja to się najgorzej właśnie boję, że jak mi na tyłek siądzie. Tu jest spoko, wiesz. Jadę tam. Tego obiekta. Popsuć im.
O, ale to już nie mają. Oj, coś mnie goni. Nie, won mi stąd. O, ale będzie akcja, może typa dorwę. W gąski, no nie. Nie, zabiją mnie, fuck. Nie!
Nie, Karol, uciekaj. Nie może.
Jest!
<laughs> No, brawo.
Ah! Ale mam, typa dorwałem. Dobrze, i to nawet bez tych skilli, bez stabilizatora daje radę. Także Type'a 62 szczerze polecam.
No wiesz, Karol, jeszcze twoje umiejętności, no to już w ogóle, tak? Bo to też jest bardzo ważne.
Tak, tak, tak. <laughs>
<laughs>
A teraz na koniec odcinka pomedytujemy sobie z Blurem.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Budda się załącza.
<laughs>
Tu gdzieś obiekt był.
Ty ile ty wyciągasz tym? 7? 8?
12.
12, wow.
Właśnie, to jest najgorsze, że muszę latać po całej mapie i szukać czołgów, tak?
<laughs>
Ten obiekt mi ucieka.
To może lepiej się cofnij, bo...
No właśnie, widzę, że on kółko bije, ja też kółko robię.
<laughs>
Cwaniak. On znowu ucieka.
No nie, <laughs> nie mów mi, że on w drugą stronę jedzie. Tam po tamtej stronie chyba okej. O, będziesz miał go od tyłeczka. Mniam, mniam, mniam.
Wszystko pouciekało.
No dziwisz się.
Ale to nic. Tu ten właśnie Super Pershing był, który jest też bardzo wkurzającym czołgiem.
A w sumie jest tani jak na ósemkę meda, on tam 7200 golda chyba.
Mhm.
I odbija, kurde.
No jest...
Od przodu jest fajny. O. Cofnij się, cofnij, bo tam obiekta masz. O, to teraz będzie bitwa. Odbił się. Yeah.
Like bounce.
Like a mouse. Dokładnie.
Jedziemy, dobijemy go. Oczywiście. No i piękny finał.
Jest. 25 023 na czysto mam. Także jest ok.
No ja 57, czystą 40 tysięcy. 2720 do expa.
Okej, to dzięki Blur za współpracę.
Ja również dziękuję. Pamiętajcie, oglądajcie Karola.
I... <laughs> No to widzimy się jakoś wkrótce.
<laughs>
Cześć.